Okolice drugiej wyspy w Cities Skylines. A już rozbudowa się trochę tutaj większej zabudowy. To jest olbrzymi korek uliczny, który ciągnie się praktycznie od tamtego nowego węzła. I zauważyłem, że jeszcze korek jest jeszcze przy strefie przemysłowej. Widzę, że tutaj mieszkańcy chcą naprawdę mieszkać. A więc witam was w 31. odcinku z gry Cities Skylines 2. Gdzie buduję miasto, a teraz widać, że mam pewne problemy. To w szczególności ze kwestią elektryczności, bo tutaj są jakieś przeciążenia. W jaki sposób chciałbym to rozwiązać? No to wykorzystajmy po pierwsze postęp, jaki mam. I tutaj może czas, żeby postawić sobie elektrownię jądrową. Dobrze, no to już ją zaraz stawię. To jest bardzo duży budynek. Tutaj sobie po środku wybuduję. I tu jeszcze jest kwestia tam z liniami. No dobrze, jeśli chodzi o te kilkanaście podłączeń, no to dobrze. Wchodzę tutaj na tryb podziemny. Dobrze, niech te linie się podłączą się najpierw podziemnie. I teraz podziemnie się podłączę tutaj. Tutaj największe teraz są problemy, teraz widzę, że mam problemy z wykształceniem. Choć powiem, że teraz zauważyłem, że największy problem jaki mam, to jest w ogóle w przypadku edukacji, to ja mam tak, problem jest w szczególności trochę ze szkołami podstawowymi, ale bardziej to szkoły pomaturalne i licea. Więc pierwszą rzecz jaką zrobię, no to postawię sobie kolejną szkołę pomaturalną. No ale teraz trochę tutaj się zajmę. Szczególnie, że tutaj jest ciekawe, że wróciło zapotrzebowanie na biura. No to z tego skorzystam. I pierwszą rzecz jaką zrobię, no to tutaj zajmę się... A, niech będzie takie podłączenie i tutaj zrobię sobie miejsca na biura. Jak na razie to będą biura niskiej gęstości, ale ważne, że to będą biura. Ciekawe, że tutaj stwierdzono, że to są najgorsze warunki do tworzenia się biur, pewnie dla... Dobrze. Ja nie chcę wiedzieć dosłownie czemu, bo tu są jakieś... O! Nagle już te warunki ciężkie się zakończyły. Ciekawe, co było tym impulsem. Dobrze, teraz zrobię jeszcze sobie drogę w tym moim sejmie. Teraz zajmę się, wyłączę jak na razie linie pomocnicze i żeby było podłączenie do kratek. Stąd. A wiecie co? Ja tutaj jednak tę drogę ulepszę. I wystarczy, że Tak się to zrobi i od razu już masz... I od razu masz już po środku zrobioną tą drogę. Choć jeszcze chciałem tutaj tak. Teraz jeszcze pod właściwym kątem. No, już jest pod właściwym. Mamy problem ze studiami, więc dlatego postawię sobie Politechnikę. O! Koło elektrowni atomowej będzie dosłownie Politechnika i natychmiast zajmuje się jej ulepszeniem, czyli tam będą jakieś warsztaty i jeszcze dobudówka skrzydła. No. No i teraz powinno wszystko teraz być o wiele lepsze, jak dzięki tej Politechnice. No, może jeszcze zajmę się, nie wiem. Jeśli jak mam tutaj trochę więcej tego postępu, to z edukacji to mógłbym... O! Mam radioteleskop, centrum badań geologicznych i wielki zderzacz hadronów. Może to ufunduję na przykład tutaj w okolicy i będę miał faktycznie osiągnięcie, jeśli chodzi o naukowe. Dobrze, czyli że mogę to sobie budować wielki zderzacz? Nie, on jest zbyt olbrzymi. Mógłbym to najwyżej tutaj w okolicy, ale jak na razie nie chcę go stawiać. Dobrze, postawię go może w innym etapie. A z kolei taki radioteleskop. Dobrze, go postawię tutaj. No i jeszcze Centrum Badań Geologicznych. I mam już Centrum Badań Geologicznych. Mam nadzieję, że tutaj będzie skuteczniejsze to wydobywanie tych rud. Bo to jest właśnie specjalizacja. Dobra, w międzyczasie teraz znowu zajmę się tutaj drogami. Okej, teraz wracam i powiem tak. Tutaj jeszcze zrobię sobie po środku rondo. I teraz zajmę się tutaj jeszcze znowu okolicą. No to... A, zapomniałem, drogi trzeba. Tu teraz trzeba więcej tych dróg postawić. Więc stąd dotąd będzie... A nie, ja chyba bardzo krzywo to zrobiłem. I gotowe. Już jest tutaj podłączenie. Teraz wystarczy tutaj podłączyć i... Nie, może po środku zrobię sobie jeszcze małą dróżkę, która będzie... Raczej małą alejkę. Dobrze, już jest ta mała alejka, więc mogę sobie tutaj więcej tego przemysłu ustawić. I teraz wiem, że teraz ten cały obszar pod wodę będzie tutaj znowu zmarnowany. Chwilą jeszcze miałem problem z wodą. Na szczęście na przykład tam, gdzie trochę mniej jeszcze zagospodarowałem, to tam zrobiłem sobie przepompownię gruntów.
Więc o to nie powinienem się martwić. Dobra, teraz jeszcze przerzucę. Chwilę. Mniej więcej stąd dotąd zrobię proste podłączenie i zakończy się tu. Chwila. I zakończy się tutaj. No tutaj wyznaczyłem strefę i okazuje się, że nie ma całkowitego zapotrzebowania na przemysł. Więc warto byłoby zająć się biurami. Dobrze. Otóż ja myślałem, żeby tą strefę zająć się właśnie biurami. No to teraz zajmę się tak. Prostą drogę postawię tutaj. Dobrze, czyli myślę sobie, że takie miejsce, gdzie będzie, tutaj będzie raczej będą raczej biura i usługi. Więc teraz zajmę się jeszcze ścieżkami. Bo to będzie raczej dość duży obszar. Więc warto by było, żeby przechodzenie przejścia było tutaj raczej rozsądne. I trzeba jeszcze zrobić jakieś jeszcze kwestie rozrywkowe, na przykład jak taki chwila, plac biwakowy. O, i może jeszcze wezmę jakąś atrakcję turystyczną. Nie, nie taką. Właśnie, może wezmę sobie jeszcze Nasinunela. O, to byłoby bardzo dobre, ale wystarczyło tylko to wyburzyć. O, i mam teraz fajną jeszcze atrakcję, czyli tą całą jeszcze Nasi Nenelule. Ojej, to jest Finlandia. A Finlandia jest sąsiadem, a nawet była was. A także Szwedzi uważają też. Dobrze. Teraz damy się jeszcze tutaj, nie wiem. O! Idealnie się tutaj zmieści się podziemny parking. Więc tutaj jeszcze dodam myjnię. Jak tutaj będzie w okolicy, to będzie o wiele lepiej. Dobra, teraz wracam do tych ścieżek. Dobra, kolejną ścieżkę sobie postawię tu. Między tym a tym będzie jakieś, jak na razie, proste podłączenie. Dobra, teraz zrobię sobie podłączenie stąd. A teraz zajmę się tutaj zaznaczaniem tych stref. Ja myślę sobie, że tak. Tutaj będą jakieś duże biura po środku. Teraz jeszcze zrobię jakieś większe strefy komercyjne. Tutaj niech jeszcze będą. Tu, tu i tu. Mniejsze już będą raczej po tej stronie. Ojej, onio! Stara rafineria! Właśnie w tej rafinerii ropa, która do tej pory bezorządnie tkwiła pod ziemią, jest przetwarzana w wielu różnych substancjach. Jak teraz mam tą rafinerię, no to tą rafinerię od razu odbuduję. I tą rafinerię ropy Trzeba wydać w idealnym momencie. A, fabrykę samochodów mógłbym mieć, gdybym miał jeszcze takich więcej tych ropy. Jak na razie mam tylko 4. A nie, 5. Raz, dwa, trzy, cztery. A, mam jak na razie 5. Dobrze, teraz jeszcze zajmę się tutaj okolicą. Tutaj może kolejną drogę się zrobi. O, pod takim kątem. Bardzo dobrze. O, i teraz będzie fajnie. Tutaj w okolicy. Więc tutaj można byłoby więcej też jeszcze... Chwilę, mogło być trochę więcej usług i jeszcze biur. Aby tutaj taka okolica nie była tak silnie zanieczyszczona. Więc sobie zrobię, nie wiem. Kolejne podejście mógłbym zrobić sobie gdzieś tutaj. O, to jest jakieś proste podłączenie. Ojej, ojej, jak się tutaj zrobiło się to skrzyżowanie. To ja się zastanawiam, czy tutaj byłoby lepsze rondo. No i rondo coś się poprawiło, ale
Welcome to Go Nuts Donuts, the best donuts in town.
jak to rondo wygląda?
We've got grapes and
Okropnie. Wczoraj to napisałem do Fun City, jak pojawił się u niego odcinek o aktualizacji, że właśnie zmieniły się, powiem tak, że zmieniły się w ogóle kolory, jeśli chodzi o sygnalizację. Ale nie o sygnalizację. Chodziło dosłownie o kolory w ogóle tworzących się linii autobusowych. Że zamiast niebieskiego są turkusowe. A ten był zaskoczony, że faktycznie była ta zmiana. Trudno powiedzieć, że ta zmiana za bardzo była tak bez znaczenia. Ale mogłem na przykład napisać do Fun City, wiedząc, że na pewno odpisze. Więc to wszystko z dzisiejszego odcinka. Tutaj postawiłem sobie elektrownię atomową, postawiłem sobie jeszcze politechnikę, tam jeszcze zrobiłem sobie jakiś wydział geologii. No i jeszcze zrobiłem sobie kolejny budynek, raczej taki unikatowy jest tutaj. I mam jeszcze rafinerię. To wszystko z dzisiejszego odcinka. Całych widzów zachęcam do polubień oraz komentowania. Z kolei nowych widzów zachęcam do subskrybowania. To wszystko ode mnie. Do zobaczenia w następnym odcinku.